Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy, moi drodzy, walkę, zaczynamy starcie Janusza. Mam nadzieję, że o number one contendera. Na to wszystko wskazuje, bo Janusz już po poprzedniej walce pojawiały się głosy, że może otrzymać od razu walkę o pas, ale dostał jeszcze walkę z Gustafssonem, z zawodnikiem, z którym już tam w social mediach wymieniał niepochlebne komentarze. No i teraz zobaczymy, czy Szweda pokona, no bo jednak zasięg, gabaryty, no zdecydowanie po stronie Gustafssona, ale to nie znaczy, że Janusz tej walki nie może wygrać. Mimo że stójkowo będzie tutaj mocna dominacja Gustafssona, jeśli chodzi o zasięg, to też w parterze Gustafsson jest bardzo niebezpieczny. Jiu-jitsu ma opanowane, także zobaczymy, zobaczymy. Po tej walce, po ewentualnym zwycięstwie, no wydaje mi się, że nie ma innej możliwości, jak tylko właśnie walka o pas Janusza. Wyżej nad nim aktualnie jest Corey Anderson i Dominic Reyes. Dominic Reyes, z którym walczył już Janusz w tej swojej karierze w wadze półciężkiej, ale nie pamiętam, powiem wam szczerze, jaki był wynik tego starcia. Możecie napisać w komentarzu, czy Janusz wygrał z Reyesem, czy przegrał z Reyesem. A póki co jedziemy z walką z Gustafssonem. Jest w rankingu na miejscu numer 3, na miejscu trzecim. Po tej walce ewentualnej wygranej naprawdę powinien zostać tym kontenderem. No i zobaczymy, no ale też no musi być czujny Janusz, musi być czujny, bo dobry high. Bo Gustafsson jest niebezpieczny. Lewy, prawy. Siada, siada. O! Kurde, że aż taki unik zrobił, to się nie spodziewałem. Okej. Dobry low. High kick, no prawie doszedł. Froncik, no coś tam odczuł, chyba po klatce piersiowej. Bardziej. Janusz na razie nie wygląda źle. Oj, ale ten uppercut, no zachwiał, zachwiał Januszem. Zachwiał, zachwiał. I zaczynają się kłopoty powoli. Musi uważać, musi Janusz uważać. Teraz bardzo dobry front kick. Jest low, już odczuł to. Bardzo mocno odczuł to Gustafsson. Będzie próba obalenia przez Gustafssona. Czy Janusz to wybroni? Tak, udało mu się to wybronić.
Znowu low kick. Bardzo, bardzo dobrze tutaj, że ta noga jest obijana, bo Gustafsson właśnie tymi nogami będzie operował. Fajna próba tutaj kopnięcia, ale nic z tego nie. O kurde, Superman Punch wszedł. Jeszcze jedna próba obalenia i tym razem udana. Tym razem udana przez Janusza, który będzie próbował zapiąć gilotynę, moi drodzy. I nawet coś tam. No raczej się nie uda jej zapiąć. Raczej się nie uda jej zapiąć, tym bardziej, że Gustafsson jeszcze chyba jakąś kontrę przygotuje. No właśnie. Niestety. No ale raczej tutaj też... Nie no, Gustafsson na pewno tego nie zapnie. Tylko że niestety jest w bocznej w tym momencie. Przez chwilę przynajmniej. Bo już Janusz z góry. Obijany. Obijany Gustafsson. Podnoszą się panowie. Ależ front! I koniec rundy. I koniec rundy. No. Wydaje mi się, że tutaj na punkty chyba mimo wszystko, bo po tym uppercucie pierwszym, który Gustafsson zaserwował Januszowi, myślałem, że już runda będzie przegrana, bo padł na deski, ale tutaj bardzo też fajnie się zrewanżował Janusz. I runda może będzie wygrana mimo wszystko, ale jest to niepewne. Jest to kurczę niepewne. Dobry low. A nie doszedł ten front kick znowu. Cały czas low kick też fajnie wchodzi. Widać zaczerwienienie na nodze Gustafssona. No teraz wyprzedził ładnie, skrócił. No Janusz. Dasz radę. O, ależ froncik. Słania się na nogach. Gustafsson ale wyczaił moment i pięknie, pięknie wszedł nogi spearem. Właściwie tutaj powalił Janusza, ale już jesteśmy pod siatką. Obijany, obijany. Jeden, drugi. No, dzieją się rzeczy, dzieją się rzeczy, słuchajcie. A! Będzie obalenie? Nie, nie było obalenia, był tylko clinch. Front kick, nie, nie, nie. Za krótkie nogi masz, Janusz.
Kolejna próba obalenia, nic z tego. Jest więcej agresji już w tej rundzie. Wydaje mi się, że jest więcej tej agresji. O! Ładnie trafił teraz Janusz. Jest dobry low. No! Nie doszło do kopnięcia. Pięknie low kick. Po raz kolejny. Cierpi, cierpi Gustafsson. A teraz też dobrze trafił. A! High kick. Nic z tego. No i znowu low kick. Cierpiał, cierpiał teraz Gustafsson. No ależ front! I czy będzie obalenie? Jest obalenie na koniec. Zaakcentowana runda i chyba runda będzie dla Janusza. No wydaje mi się, że nie ma innej możliwości tak naprawdę. No tutaj jeszcze Gustafsson, no właśnie, próbował wejść za plecy, ale to jest koniec rundy, nic się nie zrobi, nawet ten dosiad już nie będzie zaliczony w ogóle. Więc druga runda chyba dla Januszito. Jest szansa, że pierwsza też, no ale trudno powiedzieć, co z tą pierwszą rundą cały czas. Tutaj świetny front kick. Nie chce mi się wierzyć, że Janusz miałby tę rundę drugą przegrać. Było obalenie, był knockdown. Sporo tej krzywdy zrobił Gustafssonowi. Low, ale zablokowany. No musi bronić tę nogę już Gustafsson, już nie ma żartów, on doskonale o tym wie. Doskonale o tym wie. Oj! Tu było niebezpiecznie w tym momencie. Znowu próba obalenia i tym razem udana. Tym razem udana. Gustafsson skutecznie obala Janusza. No i co teraz się wydarzy? Bo są problemy, są problemy. Gustafsson z góry. No, bronisz to, bronisz to, Janusz. Cały czas to bronisz. Nie ma gardy.
Czy się podniesie? Podnosi się Janusz. Daje radę się podnieść. Daje radę się podnieść i wracamy do stójki. Świetny low. High kick. Ale ten cały czas stoi. Jest zmęczony już Janusz i to widać, widać zmęczenie. Bardzo jest to widoczne. No ale musi dać radę, jeszcze 2 minuty mu zostały. Świetny front. I low kick, po którym pada. Low kick, po którym już Gustafsson pada. Oleż front! Chwieje się. Chwieje się na nogach Gustafsson, ależ defensywnie teraz. Oj, kontuzjowana, kontuzjowana tutaj lewa noga Janusza niestety. Znowu pada na matę. Znowu pada na matę. Została minuta do końca, minuta do końca. Janusz, wytrzymaj, wytrzymaj to, wytrzymaj to, wyciągniesz go, oczywiście. Ale jest zmęczony już ten jeden z sierpów to już naprawdę ostatkiem sił. Oj! No. Pół minuty. Pół minuty. Koniec! Koniec! Przed czasem. Nogę złamał Gustafssonowi Janusz. Ależ zwycięstwo. Ależ zwycięstwo na sam koniec. Polski schab pięknie przetrzymał to. Uciekał już tą nogą, ale nic z tego. Nie no, chapnął go. Te low kicki to totalnie, totalnie Gustafssona rozbiły. Noga złamana. Noga złamana, ale na punkty wydaje mi się, że Janusz tak by wygrał na punkt. Jeżeli nie 3 rundy, to przynajmniej ta druga i trzecia, bo nie wiem, co z tam pierwszym, ale druga i trzecia to już Janusz wygrywa na punkty.
Ladies and gentlemen, referee Yves Lavigne has called a stop to this contest at 4 minutes, 43 seconds of round number 3.
Zdemolował.
Declaring the winner by TKO, Pantera.
A i tak kończy przed czasem. Genialny, genialny jest ten zawodnik, naprawdę. Coś niesamowitego. Coś niesamowitego. No i teraz pytanie, czy dojdzie do walki o pas? No musi dojść do walki o pas. Musi Janusz w ostatnim już momencie swojej kariery tę walkę o pas otrzymać. No nie wyobrażam sobie, że mogłoby być inaczej. Naprawdę, daj na daj. Daj tę walkę o pas, bo Janusz już no...
On o ten pas musi zawalczyć. No kto ma zawalczyć inny? Kto inny ma zawalczyć, jak nie Janusz? Szkoda tej walki z Prochazką, niestety. Tej porażki z Prochazką, bo Janusz już by miał tę walkę o pas, no ale przydarzyła się. No teraz chyba nie ma nikogo takiego, kto mógłby zawalczyć nie o tytuł. No ten Corey Anderson, no ale po co taka walka? To już dajmy temu Januszowi, jak jest na fali wznoszącej. Robi już mega szum medialny, już tutaj sportowo wygrywa, świetnie się prezentuje. Hermansson wygrał, no proszę, tytuł mistrzowski. Uwaga. Jest walka o pas mistrzowski z Johnem Jonesem. Jon Jones też już 44 lata ma tutaj. O, jedną porażkę ma w karierze. No nieźle. Dostaje walkę o tytuł. Janusz dostaje walkę o tytuł, który jest no pierwszy w rankingu do pasa. No oczywiście, że tak, no bo kto inny. Mimo że ma 8... Ten bilans nie jest jakiś super. Ten bilans nie jest jakiś super. On ma 18-8, to naprawdę, no tutaj Reyes ma lepszy bilans na przykład, nie? Gordon Nixon ma 24 zwycięstwa, 0 porażek i jest dopiero 8. To trochę XD. Ryan Lawson tak samo. Tutaj są zawodnicy, którzy mają o wiele lepsze bilanse. No ale to Janusz zasłużył na walkę o pas. No zasłużył, zasłużył. I ta walka się odbędzie, moi drodzy. Także dziękuję wam za oglądanie. W następnym odcinku Janusz Wpierdziel kontra Jon Jones. Walka o tytuł mistrzowski wagi półciężkiej. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie. Hej!